Czy naprawdę ojciec Pio uzdrowił Wandę Półtawską z raka? Wyobraź sobie, masz czterdzieści jeden lat, czwórkę dzieci i słyszysz diagnozę rak. Tak zaczęła się historia Wandy Półtawskiej. Lekarze mówili jasno: guz, owrzodzenie, szykuje się ciężka operacja, a szanse? Zaledwie pięć procent. Ale w tym samym czasie biskup Karol Wojtyła, późniejszy papież Jan Paweł drugi, napisał list do ojca Pio z prośbą o modlitwę. I nagle, tuż przed operacją, wydarzyło się coś niewytłumaczalnego. Badania wykazały: raka nie ma. Guz zniknął, a lekarze byli w szoku. Zamiast nowotworu pozostała tylko zagojona śluzówka. Wanda długo nie wiedziała o liście Wojtyły. Dopiero później dowiedziała się, że ojciec Pio, czytając prośbę o modlitwę, miał odpowiedzieć tylko: na to nie można powiedzieć nie. Kilka lat później Wanda spotkała go w San Giovanni Rotondo. Po mszy świętej ojciec Pio podszedł do niej, pogłaskał ją po głowie i z uśmiechem zapytał: Allora, va bene? A więc w porządku? I to spojrzenie, jak wspominała, miała w sobie do końca życia. Lekarze byli bezradni, a sama Półtawska mówiła: nie uwierzyłabym, gdybym nie zobaczyła na własne oczy.